Witam wszystkich na moim kanale. 14 lutego 2025 roku w Kanadzie odbyła się wizyta strefowa z udziałem Petera Bella, z brytyjskiego oddziału Świadków Jehowy. Wygłosił on przemówienie pod tytułem Chcę. Poruszył w nim mnóstwo tematów. Przemówienie to było dość nietypowe, więc najlepiej byłoby je puścić w całości, ale obawiam się, że otrzymałbym zgłoszenie do YouTube'a od Strażnicy za użycie ich materiału w całości. Więc posłużę się tylko krótkimi klipami, a resztę pokrótce omówię. Zdecydowałem się pokazać to przemówienie, bo nie jest ono dostępne na stronie GOTWORK, a więc nie podlega tak drastycznym ograniczeniom i kontroli, jak inne przemówienia tam dostępne. Mówca miał więc spore pole do popisu i ten popis dał publiczności. Pamiętam też, że podobne przemówienia, które miały miejsce w Polsce, były zawsze specjalnym wydarzeniem w zborach. Po wejściu na scenę nie mogło obyć się od przekazania pozdrowień, uwzględniających w pierwszej kolejności oczywiście ciało kierownicze. Przemówienie zaczęło się od szczegółowego omówienia choroby, dobrze znanej w czasach biblijnych trądu. Mówca omawiał, jak wygląda osoba dotknięta czarnym trądem, białym trądem, jak była traktowana w narodzie izraelskim, jak prawo mojżeszowe obchodziło się z chorymi i jak rabini dodali do tego prawa, aby choroba się nie roznosiła. Omówił nawet historię rozprzestrzeniania się trądu na terenie Anglii. Ten przydługi wstęp, jako lekcja z patologii, posłużył do tego, aby pokazać, jak Jezus uzdrowił trędowatego. Pan Peter Bell starał się oddać całą potworność tej choroby. Posłużył się nawet swoimi zdolnościami aktorskimi. I jeśli jego błona śluzowa została zjedzona przez chorobę, to mówiłby tak. W swoim przemówieniu mówca posłużył się też dobrze znaną metodą Świadków Jehowy na dopowiadanie rzeczy, których nie ma w Biblii. W przemówieniach, filmach i czasopismach są często domniemania, że ktoś tam coś sobie musiał myśleć albo coś w danym momencie czuć, albo że wręcz zrobił coś, o czym Biblia w ogóle nie wspomina. Ubarwia się też postaci w cechy charakteru, które nijak nie wynikają z czytanych sprawozdań. Tym razem Peter Bell Opowiadając biblijną historię o uzdrowieniu trendowatego przez Jezusa, opowiedział nawet, w jaki sposób Chrystus dotknął chorego. I jak Jezus go dotknął? Czy zawinął rękaw, o tak? Nie. Możemy sobie wyobrazić, że Jezus wyciągnął rękę i położył na głowie tego człowieka. I ten mężczyzna został uzdrowiony. No to już teraz wiemy, jak wyglądało to dotknięcie. Po dziesięciu minutach omawiania trądu, jak słowa tytułowe tego przemówienia, czyli chcę, były używane przez Jezusa, pan Peter Bell omawia spreparowane słowa z przekładu Świadków Jehowy, gdzie tłumacze podmienili słowa wersetu tak, że niby wiedzą nawet, co Jezus myślał. Są to słowa z Filipian 2, rozdział 6, werset, gdzie przekład Nowego Świata mówi, że Jezusowi nawet przez myśl nie przeszło, żeby próbować zrównać się z Bogiem. Ten i inne spreparowane wersety omawiam w odcinku serii co mnie obudziło, przekład nowego świata. Na podstawie tego nieprawdziwego wersetu mówca punktuje, że Jezus przychodząc na Ziemię zrezygnował z trzech rzeczy: z siły, pozycji i reputacji. Potem znowu fantazjuje na temat stwarzania świata przez Boga i Chrystusa. Wyobraź sobie, że jednego dnia Jehowa mówi do Jezusa: dzisiaj będziemy tworzyć materię. Weźmiemy energię i ściśniemy ją razem E równa się MC kwadrat i zaczniemy tworzyć materię. I stworzymy galaktyki. Więc zacznijmy od małej galaktyki, ale będzie ważne. Zacznijmy od drogi mlecznej. Kiedy Bóg z Jezusem sobie tak siedzieli pośród niczego, to przecież Bóg mógł wpaść na pomysł i skorzystać z równania Einsteina, no nie? Szkoda tylko, że skoro już podkradł wzór Albertowi, to mógł chociaż przekształcić, bo w formie E równa się mc kwadrat to wzór na uzyskanie energii. Żeby uzyskać masę, o co pewnie chodziło Bogu, który jest energią, musiałby skorzystać ze wzoru m równa się e dzielone przez c kwadrat, czyli masa czegokolwiek równa się energii podzielonej przez kwadrat prędkości światła. Nie sądzę, aby Bóg był tak słaby z matematyki. To raczej pan Peter Bell poległ na wzorach ale to nieważne. W dalszej części mówca raczy nas niewyobrażalnymi wielkościami stosunkowo niewielkie galaktyki, jaką jest nasza Droga Mleczna. Potem omawia jeszcze bardziej niewyobrażalne ilości galaktyk we Wszechświecie. Tylko po to, aby uzmysłowić słuchaczowi, jaką ogromną siłę miał Jezus przed przyjściem na Ziemię. I tutaj kolejny klip, w którym pan Bell pokazuje swoje zdolności aktorskie. Więc kiedy przyszedł na ziemię zmienił się z mistrzowskiego wykonawcy tworzącego galaktyki w ludzkie dziecko. Tak to Jezus zrezygnował z siły. Potem pan Bell pokazuje audytorium, jak to Jezus zrezygnował z zajmowanej pozycji. Znowu mówi coś, co może i jest prawdą, ale na pewno nie ma poparcia w Biblii. Zrezygnował z pozycji. Pamiętacie jego drugie imię, kiedy był w niebie? To było Logos, co znaczy słowo. Co oznacza, że był on rzecznikiem Jehowy Boga. Rozumiemy, zwłaszcza w pismach hebrajskich. Kiedy jest mowa o różnych mężach wiary, którzy rozmawiali z Jehową, to naprawdę rozmawiali o niej z Jezusem Chrystusem. Możemy zrozumieć tę koncepcję. Pewnie, że tę koncepcję można zrozumieć, ale pod warunkiem, że będziemy pamiętać, że jest to koncepcja. I na pewno nie ma na to jednoznacznego poparcia w Biblii. Dalej pan Peter wplata w przemówienie trochę prywaty i mówi o swoim ulubionym rzeczniku. I delikatnie kpi sobie z brzmienia jego nazwiska. Moim ulubionym rzecznikiem był rzecznik Ronalda Regana. Nazywał się Larry Speaks. Jakie wspaniałe imię ta rzecznika. Larry speaks. Larry speaks. Speaks brzmi jak angielskie mówić, rozmawiać. Chciałoby się zauważyć, że przyganiał kocioł garnkowi. Pan Peter Bell, jego nazwisko, które w tłumaczeniu na polski brzmi dzwonek. Pan Piotr Dzwonek, więc powinien się cieszyć, że zrobili go mówcą, a nie. odźwiernym. Ech jajcer z niego. Ale przywołał rzecznika Regana nie tylko po to, aby zakpić z jego nazwiska, ale po to, aby pokazać publiczności, że ten chłubiony przez ludzi rzecznik był nikim w porównaniu z rzecznikiem samego Boga, czyli Jezusem Chrystusem. Chociaż tu się zgadzamy. Potem pan Piotr Dzwonek, yy, przepraszam, pan Peter Bell opowiada, jak niewykształconym człowiekiem był Jezus. Podkreśla jego niskie społeczne pochodzenie i fakt, że był po prostu cieślą. Wyobrażasz sobie, że idziesz na zgromadzenie obwodowe i spotykasz braci z sąsiedniego zboru i mówisz im: Wow, jesteśmy tak podekscytowani w naszym zborze, bo mamy stolarza, który poznaje prawdę. Dobrze się czujesz? No przecież mamy pełno stolarzy, którzy są w prawdzie, prawda? Po co się tym ekscytować? Są tutaj jacyś stolarze? Tutaj mówca doskonale pokazał, co to znaczy być kimś u świadków Jehowy. Gdyby ktoś był podekscytowany faktem, że stolarz poznaje tak zwaną prawdę, to według mówcy byłoby to dziwne. To przecież taki nikt. Zupełnie wtedy, kiedy ludzie mówili o Jezusie, czy nie jest on synem cieśli, cieśla, stolarz, taki nikt, taki normalny człowiek. Niemożliwe, żeby był Mesjaszem. Ludzie w tamtych czasach ekscytowali się takimi znamienitościami jak uczeni w piśmie i faryzeusze. To był ktoś. A mam pomysł. Zmieńmy słowa przemówienia. Gdyby Peter Bell zamiast o stolarzu powiedział coś takiego: Wyobraź sobie, że idziesz na zgromadzenie obwodowe i spotykasz braci z sąsiedniego zboru i mówisz im: Wow, jesteśmy tak podekscytowani w naszym zborze, bo przyjeżdża do nas członek ciała kierowniczego. Wtedy nikt. Naprawdę nikt nie uznałby tego podekscytowania za coś złego. To smutna prawda, której już raczej nie da się zmienić u Świadków Jehowy. Członkowie ciała kierowniczego w ostatnich latach zyskali w oczach Świadków Jehowy status celebrytów. Niektóre ze znanych mi osób darzą ich wręcz nabożną czcią. Historia zatacza koło. Mam tylko nadzieję, że niedługo uda się je przerwać. Ale wracając do przemówienia, pan Peter Bell znowu wygłasza jedną z nauk Świadków Jehowy której Biblia nie popiera, a mianowicie tej, że Jezus to archanioł Michał. Ale to pominę, bo to temat rzeka. W każdym razie na tym przykładzie mówca omawia, jak Chrystus utracił reputację, kiedy wstąpił na ziemię. No i nie minęła połowa przemówienia, a mówca dochodzi do tematu tak dobrze znanego wszystkim świadkom. Odczytuje słowa z Mateusza 2445, czyli kto jest niewolnikiem wiernym i roztropnym. W przemówieniu zatytułowanym chcę. Od słów Jezusa, który używał ich przy uzdrawianiu chorych, trzeba, a jakże powiedzieć o niewolniku wiernym i roztropnym. No i zaczyna się tłuczenie do głów słuchaczy tej samej propagandy niepopartej żadnym wersetem biblijnym o rzekomym ustanowieniu niewolnika w roku 1919 i pełnej jego identyfikacji dopiero w roku 2013 jako ciało kierownicze. I następuje fala pochwał i nawet porównanie ich do Jezusa. Że oni również, tak jak Jezus, mówią, chcę. Mówca podkreśla, jak bardzo wymagało to od nich skromności. Skromności! Powiem wam, że od czasu mojego wybudzenia słuchanie takich wniosków powodują mnie przegrzanie styków w mózgu. Pan Peter Bell przechodzi teraz do wychwalania każdego z członków obecnego ciała kierowniczego z osobna. Weźmy na początek brata Samuela Herda. Spędził 32 lata jako nadzorca podróżujący, większość z tego czasu na południu, gdzie mierzył się z segregacją. Wszystkie trudności, jakie wspomina, to było nawet znalezienie łazienki, z której mógł skorzystać. Ponieważ był Czarnoskóry, to był dla niego nie lada problem. Jeffrey Jackson. 24 lata jako misjonarz w Tuwalu i Samoa, i dużo tego czasu nosił sukienkę. Był także pionierem w tłumaczenia w języku Tuwalu i języku Samoa. Po dziś dzień używamy narzędzi, które zostały wtedy zapoczątkowane. Brat Steven Lett był Betelczykiem, pionierem specjalnym, i przez 19 lat bratem podróżującym. I był jednym z tych braci podróżujących, którzy byli wysłani na miejsce tragedii 11 września, żeby zapewnić wsparcie dla osób po wydarzeniu. Wiemy, że ludzie, którzy tam wtedy dowodzili, powiedzieli, że świadkowie Jehowy byli jedynymi kaznodziami, którym pozwolono być na miejscu, bo byli jedynymi, którzy dawali ludziom prawdziwą nadzieję. Tu muszą przerwać, ale nawet nie będę starał się udowodnić, że pan Peter Bell skłamał, że świadkowie Jehowy byli jedyną religią wpuszczoną na miejsca tzw. Ground Zero, czyli miejsca upadku dwóch wież w Nowym Jorku. Że tak nie było, to każdy może sobie wygooglować. Pokażę wam tylko ten artykuł, który pokazuje religię, która tak jak świadkowie chowy, uważa się za wyjątkową i stosuje podobne praktyki jak oni na przykład ostracyzm. To stjentolodzy. A na zdjęciu widzimy wolontariusza tej religii na miejscu tragedii. Okej, okay, wróćmy do przemówienia. Gary Klosz, pionier specjalny. 13 lat jako nadzorca podróżujący. I kurier specjalny za żelazną kurtyną. Więc Pratt jeździł w tej z powrotem w tajnej misji dla braci i sióstr za żelazną kurtyną. Bardzo niebezpieczna praca. Mark Sanderson, prawie Kanadyjczyk. Pionier specjalny w Nowej Fundlandii, którą bardzo pokochał. Zastępca nadzorcy podróżującego. Departament informacji o szpitalach w Kanadzie. A potem spotkaliśmy go, kiedy przychodził przez szkołę oddziału, a potem został wysłany na Filipiny, gdzie był w Departamencie Służby, a potem został ściągnięty z powrotem jako członek ciała kierowniczego. David Splain. On naprawdę jest Kanadyjczykiem. Misjonarz w Senegalu. 19 lat nadzorca podróżujący w Quebecu, kiedy to był bardzo trudny czas. Naprawdę wspaniałe świadectwo. Kenneth Cook Kenneth przybył do Betel w roku 1984. Był w dziale drukarskim przez 4 lata. Potem był fryzjerem. Nie znam tutaj powiązania. Potem był w biurze Betel, a potem w departamencie wydawniczym w ciele kierowniczym. Jeffrey Winder. dział czystości Betel, którą sam mile wspomina. Potem w biurze Betel, następnie dział audio-wideo, a potem dział personalny. Gage Flegel. Betel dział introligatorni, potem Betel, dział służby i nauczania. I teraz dwóch nowych braci, Jody Jadley, dział czystości, Betel, biuro, potem opuścił Betel, żeby opiekować się rodzicami. A kiedy jego rodzice zmarli, związał się z działem projektowo budowanym i w końcu wrócił do Betel. I w końcu brat Jacob Rumpf, większe potrzeby w Ekwadorze, nadzorca podróżujący, gilad i różne kraje. I kiedy patrzymy na tych braci, to widzimy, że oddali się zupełnie jak Jezus Chrystus i podjęli się podrzędnych prac, żeby dostarczyć wskazówek, które potrzebujemy w naszej organizacji. No i już wiemy, że wszyscy bracia z ciała kierowniczego, tak jak Jezus, oddali się dla organizacji. Nie wszystko można zweryfikować, jeśli historię pisze zwycięzca. Ale jest pewien zgrzyt w przypadku jednego z nowych członków ciała kierowniczego Jody Jadley. Na YouTube wciąż można znaleźć dość stary i słabej jakości film, który zdecydowałem się przetłumaczyć w całości. Odznaka CCIM, albo tytuł, jest rozpoznawana w branży nieruchomości, jednocześnie lokalnie w Stanach Zjednoczonych i międzynarodowo jako wyznacznik wiodącego rynku nieruchomości. CCM oznacza certyfikowany członek inwestycji handlowych. I aby otrzymać ten tytuł, trzeba dopełnić rygorystycznej edukacji, jak również osiągnąć doświadczenie życiowe, portfolio kwalifikacji w postaci doświadczenia. Jeśli chodzi o edukację, to składa się ona z czterech zasadniczych klas jako dodatek do innych klas. Te cztery klasy to kursy oparte o prawdziwe, konkretne przypadki, które są oparte na analizie finansowej, analizie rynku, analizie użytkowników i analizie inwestorów. Inne klasy obejmują etykę, zaawansowane negocjacje i inne klasy, które mogą być akurat potrzebne w danym czasie. Portfolio składające się z kwalifikujących transakcji, czyli doświadczeń z realnego świata, nakłada na nas objętościowe wymagania, że wykonaliśmy pewną liczbę transakcji, a także jakie typy transakcji są dozwolone. To daje pewność, że CCIM ma zrozumienie biznesu, które można wykorzystać, aby pomóc klientom. A wszystko to razem pozwoli komuś stać się CCIM i członkiem instytucji CCIM. Ktoś, kto otrzyma tytuł albo odznakę, to może otwierać drzwi do technologii, informacji i siatki innych członków CCIM. I to jest ważne, kiedy robi się interesy. Na przykład, jakiego zwrotu oczekuje klient? Czy ta inwestycja osiągnie ten zwrot? W dodatku trzeba mieć pewność, że mamy sieć innych CCIM i jeśli my nie jesteśmy w stanie znaleźć nieruchomości, znajdziemy takich, którzy mogą. Po co mówią, całość da nam to pewność, że klient zrobi interes. Bo w końcu to klient podejmuje kluczowe decyzje. Duże finansowe decyzje, a naszym celem jest, aby mieć pewność, że klient powziął świadomą decyzję, która pomoże im osiągnąć cel i potrzeby. I oczywiście, jeśli my możemy pomóc Ci w dotarciu do tych międzynarodowych posiadłości, to przeczytaj ona z naszej stronie. No, faktycznie. Pan Jody to zupełnie jak Jezus. Najpierw biznesmen w nieruchomościach, później taki sam departament w Betel, a na koniec Bóg uznaje go za namaszczonego i członka ciała kierowniczego. Niezbadane są wyroki boskie. Ale wróćmy do przemówienia. Pan Peter Bell opowiada historię, jak pewien Betelczyk poprosił jednego z członków ciała kierowniczego o modlitwę za chorą teściową. A ten niewymieniony z nazwiska człowiek zadzwonił do męża tej umierającej na raka kobiety, i pomodlił się z nim za żonę, która umarła godzinę później. Po co ten przykład? Żeby pokazać ludzką twarz członków ciała kierowniczego? Możliwe. W następnym punkcie przemówienia pan Peter Bell opowiada kilka tak zwanych doświadczeń ze służby, podszytych humorystycznymi wstawkami, a także tych bardziej poważnych, w których zauważa ingerencję samego Boga. Jedna z tych opowiastek przykuła moją uwagę. Ze względu na karygodną formę wyłudzania danych osobowych? Niska siostra, mała grecka siostra w służbie wielkomiejskiej. Więc dzwoni do nas i pyta czy wy dwoje macie jakieś zwrotne rozmowy telefoniczne? A my chyba żartujesz? Dopiero co przyjaliśmy do tego zboju, A ona Czy pomożecie mi z niektórymi moimi kontaktami? Więc pytam o jakie kontakty chodzi? W służbie wielkomiejskiej ja dostaję kontakty? I mam ich więcej niż mogę obsłużyć. Więc pytam, ile masz tych kontaktów? Ona, dwa tysiące. Dwa tysiące kontaktów, jak je zdobyłaś? No więc ona mówi, nie stoję tylko przy stojaku jak kukiełka. Szukam ludzi, kiedy widzę, że ktoś nie może znaleźć drogi, to podchodzę i rozmawiam z nimi. I pomagam im znaleźć drogę w centrum Londynu. I wtedy im mówię, co robimy na stojaku. Potem ona im tłumaczy, wydaje świadectwo, a potem mówi do nich. Naprawdę podobała mi się ta rozmowa z wami. Czy nie będziecie mieli nic przeciwko, jeśli zrobią sobie z wami zdjęcie? I ona mówi, że oni nigdy nie odmawiają, więc robię sobie z nimi zdjęcie i pytam, gdzie mam je wysłać? To wspaniale, bo w Wielkiej Brytanii, ze względu na jak oni to nazywają ochronę danych osobowych, nie możemy nawet napisać, nie było nikogo w domu. Nie możemy w służbie robić notatek. Nie możemy notować odwiedzin ponownych, nie wolno nam zanotować imienia osoby ani nic o niej. Takie szalone mamy prawo. Ale jeśli oni wam dadzą swój numer, wtedy możesz mieć to zapisane. Więc podczas pandemii każdego tygodnia wysyłała. Czy może napisać do tego pana, o, to jest profesor na uniwersytecie? Czy może napisać do tego pana, on jest chirurgiem? Czy może napisać do tego, on jest pilotem? Czy może napisać do tego? On jest z Arabii Saudyjskiej. I dzięki niej mieliśmy służbę podczas pandemii. Spróbuj sam, jeśli stoisz na stojaku. Czy mogę zrobić sobie z tobą zdjęcie? To działa. Mała, przebiegła grecka siostra. To jedno. Ale aprobata jej sposobu zdobywania numerów telefonu przez pana Petera Bella w tym przemówieniu to już zupełnie inna sprawa. Jak można wykorzystywać udawane zainteresowanie i niech będzie, że szczerą pomoc w znalezieniu drogi w Londynie do wyłudzania od ludzi numerów telefonu? To jest czysto psychologiczna zagrywka. Nasz mózg tak działa, że nie umiemy powiedzieć nie osobie, która nam właśnie pomogła. Ale czy to jest fer? Pamiętam taki eksperyment, kiedy na krzyżówce, gdzie dużo ludzi przechodziło w niedozwolonym miejscu, ktoś gwizdał jak policjant. Przestraszony przechodzień przemykał przez krzyżówkę i kiedy orientował się, że ten gwizd nie był na niego, to podchodził do niego wolontariusz proszący o datek na jakąś zbiórkę. Wszyscy przestraszeni w ten sposób przechodnie dawali wtedy pieniądze. Tak działa nasz mózg. Więc pewnie jeśli byłbym zagubionym turystą w Londynie a jakaś mała greczynka pomogłaby mi znaleźć drogę, to pewnie zgodziłbym się, gdyby ta chciała sobie zrobić ze mną zdjęcie. Uznałbym to za dziwne, ale pewnie bym się zgodził. Dopiero po przemyśleniu sprawy na chłodno stwierdziłbym niedorzeczność owej prośby. Ale gdyby kilka dni później zadzwonił do mnie ktoś i próbował mi głosić, to już na pewno rzuciłbym słuchawką. A pan Peter Bell uznał to za doskonałą metodę. Gratuluję katastrofalnego pomysłu. Mam cichą nadzieję, że ta paskudna metoda zostanie zganiona, a sam Peter Bell zrozumie jej nielegalność. A jeśli nie, to może znajdzie się ktoś, kto pozwie Świadków Jehowy za stosowanie takich praktyk. Metoda ta, choć nielegalna, pokazuje nieudolność Świadków Jehowy w pozyskiwaniu nowych wiernych. Łapią się brzytwy, byleby kogoś zainteresować. Czy będą skuteczni, zobaczymy. Bez względu na zastosowane metody działania. W dalszej części przemówienia słyszymy więcej doświadczeń ze służby, ale nie będę ich przytaczał ze względu na niewielkie prawdopodobieństwo ich wydarzenia się albo żenująco niski poziom te historie są tak nieprawdopodobne że wyjaśnienie ich ma sens jedynie wtedy jeśli Bóg faktycznie maczał w nich palce na koniec przemówienia pan Peter Bell wlał w moje serce nadzieję bo odczytał werset od o wdowy i sieroty myślę sobie wow może to nowe światło wreszcie jakaś praktyczna pomoc dla ludzi w potrzebie Niestety nie. Ten zdolny mówca szybko przekształcił wersy tak, że chociaż w zboże mogą być prawdziwe wdowy i sieroty, to jednak mogą się też zdarzyć duchowe wdowy i sieroty. I tym trzeba pomagać. Pomagać słowem, jak mnie nie mam. I tak prysła nadzieja, że świadkowie jehowe mogą faktycznie zacząć dbać o ludzi pokrzywdzonych przez los.